Do nietypowego spotkania mieszkańców trzech wsi, Szklar Dolnych, Trzmielowa i Brunowa, doszło w środę 5 sierpnia 2020 roku w domu gościnnym Noce i Dnie. Wbrew nazwie lokalu nie wszyscy mogli wziąć udział w tym spotkaniu. Nie chodzi jednak o sytuację związaną z koronawirusem, a o gościnność sołtys, która wyprosiła z sali zarówno media, jak i pracownika Urzędu Miasta i Gminy Chocianów. O zebraniu wiejskim zwołanym na podstawie statutu sołectwa poinformowała sołtys Szklar Dolnych. Co dziwne, na portalu społecznościowym dodano ogłoszenie miało inną treść niż to wywieszone na tablicy ogłoszeń nieopodal miejsca spotkania. Z Facebooka możemy dowiedzieć się, że sołtys działa w oparciu o statut sołectwa i zaprasza tylko mieszkańców swojej wsi. Jednak już z ogłoszenia dostępnego publicznie na tablicy ogłoszeń wynika, że sołtys Szklar zaprasza także mieszkańców sąsiednich sołectw Trzmielowa i Brunowa. Jak czytamy w zaproszeniu wystosowanym przez sołtys Szklar Dolnych, tematem głównym zebrania miało być przedstawienie i omówienie obecnej sytuacji, w jakiej jest Szkoła Podstawowa imienia Jana Pawła II. W szczególności zaproszeni zostali rodzice dzieci, które chodzą do szkoły oraz planują zapisać swoje pociechy do szkoły. Na salę udało się wejść pracownikowi Urzędu Miasta i Gminy Chocianów, jednak nie na długo. Od razu przez sołtys został wyproszony z sali pod pozorem spotkania tylko dla mieszkańców. Zarzutem w kierunku urzędnika było to, że urzędnicy byli już zapraszani na organizowane wcześniej spotkania, a to jest przeznaczone tylko dla mieszkańców Szklar. Podobną niechęć sołtys wyraziła w kierunku mediów, które również nie otrzymały zgody na nagrywanie i obecność na spotkaniu. Co ciekawe, w chwili, w której media i urzędnik byli wypraszani ze spotkania, czyli tuż przed godziną 18, na sali było łącznie 7 osób. Przez kolejne pół godziny weszły jeszcze tylko dwie osoby. Co faktycznie działo się na spotkaniu? Tego niestety się już nie dowiemy. Dowiemy się natomiast, czy zebranie odbyło się zgodnie z prawem. Przypomnijmy, że w ostatnim czasie sołtys Szklar Dolnych Dorota Janusz zarzucała brak transparentności urzędnikom w związku z reorganizacją szkolnictwa. Teraz, kiedy do jawności zmuszają ją przepisy statutu, sama postanowiła zachować się znacznie gorzej. Jeśli więc nie były przestrzegane zapisy statutu, to czy zebranie wiejskie odbyło się zgodnie z prawem? Na to pytanie prawdopodobnie niebawem poznamy odpowiedź.